W Kamieńczyku otwarto dom poświęcony pamięci kardynała Stefana Wyszyńskiego. Pomysł otwarcia domu zrodził się podczas zbierania składek na odrestaurowanie nagrobku dziadków kardynała, którzy pochowani są na parafialnym cmentarzu. Kamieniecki ryneczek od lat szpeciła stara chałupa, która swoją świetność miała już dawno za sobą. Przed laty miały w niej siedzibę między innymi Rada Gromadzka, posterunek policji i biblioteka. Mieszkańcy zwrócili się do burmistrza z pomysłem na zagospodarowanie tego nieużytkowanego budynku. W minioną niedzielę uroczysta msza święta koncelebrowana przez proboszcza parafii księdza Kazimierza Sztajerwalda zainaugurowała działalność Domu Pamięci kardynała Wyszyńskiego. W kościele eksponowana była okolicznościowa wystawa poświęcona życiu prymasa Tysiąclecia. Podczas kazania ksiądz proboszcz przywołał słowa kardynała, które wygłosił w tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym szóstym roku tuż po opuszczeniu miejsca internowania.
I mówi, że my mamy tylko jednego wroga. To nie jest, to nie wróg komuniści, władza, partyjniacy, ci, którzy mnie więzili, którzy mnie może opuścili, wydali. Jednego mamy tylko wroga, szatana. I tego się bójmy.
Drodzy Państwo, nie wszystko w życiu ma sens, ale są sytuacje, wydarzenia, dzieła, które sens mają i takim dziełem jest bez wątpienia Dom Pamięci Prymasa Tysiąclecia, którego otwarcie dzisiaj świętujemy.
Po mszy świętej prowadząca uroczystość Katarzyna Skarpetowska w towarzystwie proboszcza wręczyli róże prymasa osobom, które przyczyniły się do uruchomienia Domu Pamięci Prymasa. W kategorii zaprzyjaźniona instytucja otrzymali je burmistrz Wyszkowa oraz Wyszkowskie Towarzystwo Budownictwa Społecznego oraz Ośrodek Opiekuńczo-Leczniczy z Kamieńczyka. Specjalny upominek otrzymała inna kamieniecka firma Kanpol. Podczas uroczystości nagrodzono także uczestników konkursu plastycznego poświęconego kardynałowi Wyszyńskiemu. Ich wystawa eksponowana jest już w Domu Pamięci. Na zakończenie tej części uroczystości podzielono się chlebem, bo jak podkreśliła prowadząca, kiedy dajemy coś innym, sami stajemy się bogatsi.
Z kościoła uczestnicy przeszli ulicą kardynała Stefana Wyszyńskiego pod odremontowany budynek, by dokonać uroczystego aktu jego otwarcia. W trzech izbach prezentowane są tablice z opisem życia i posługi kapłańskiej kardynała Wyszyńskiego oraz nieliczne jeszcze pamiątki. Inicjatorzy Domu Pamięci planują nawiązać współpracę z Uniwersytetem imienia kardynała, by ubogacić ekspozycję. Niewątpliwie Dom Pamięci ma szansę stać się kolejną atrakcją turystyczną Kamieńczyka, a inicjatywa mieszkańców i proboszcza parafii pokazała, że w miejscu, na którego zagospodarowanie nie było pomysłu od lat, może powstać cenna rzecz. Dom Pamięci kardynała Stefana Wyszyńskiego, prymasa Tysiąclecia.